Dzień dobry, cześć. Nazywam się Monika Gawanowska i chciałam Ci dzisiaj powiedzieć, pokazać, w jaki sposób szukać pracy za pośrednictwem LinkedIna. <clears throat> No to szukanie pracy jest taką podstawową motywacją, dla której zakładamy profil. Wiele osób zakłada profil tylko i wyłącznie z tego powodu, żeby może otrzymywać jakieś zapytania od rekruterów, żeby dać się znaleźć, móc być znalezionym po prostu. Yy, tak, taka opcja jest możliwa na LinkedInie. Dlatego celowo wybrałam właśnie tę stronę, gdzie widnieje informacja: niech praca Cię znajdzie. Więc tutaj można wykonać szereg czynności, które z jednej strony zmierzają do tego, żeby no, rekruter znalazł nasz profil, ale z drugiej strony takich czynności, które powodują, że my do, do tych rekruterów, do tych potencjalnych pracodawców docieramy. Więc no mamy tutaj dwie takie postawy, które możemy obrać w tej rekrutacji. I też, tak jak zazwyczaj, staram się podejść może jakoś tak taktycznie, żeby nie powiedzieć strategicznie, do tej aktywności na LinkedInie. I zazwyczaj wychodzę od celu, który chcemy tutaj osiągnąć. Tak i teraz mam do Ciebie takie pytanie, które zostawiam Ci do refleksji. Co tak naprawdę chcesz osiągnąć? Jakie stanowiska Cię interesują? Czy szukasz pracy w sposób taki aktywny? Czy będziesz mieć czas na te działania? Czy może raczej jesteś tutaj po to, żeby tylko uzupełnić swój profil i niech on pracuje, tak? Tutaj każda z tych możliwości jest ok. Oczywiście trzeba rozważyć, czy ta opcja, którą wybiorę, czy ona, no, czy ona będzie przynosiła mi satysfakcjonujące rezultaty. Więc spójrzmy też później przez pryzmat rezultatów, które osiągamy w taki sposób, że to moje działania do tego doprowadziły. No i pytajmy się siebie, dobrze, no to w takim razie co jeszcze mogę wdrożyć, co mogę zrobić, co mogę zrobić lepiej. Więc podstawowym narzędziem, podstawową tą rzeczą, która powoduje, że jesteśmy widoczni dla rekruterów, jest nasz profil. I mimo że jestem tutaj w miejscu takim, którym widać, jestem w przeglądarce ofert pracy na LinkedInie, no to jednak wyświetlę profil.
Więc ja nagrałam już taki film odnośnie tego, jak ten profil uzupełnić, także nie będę tutaj powtarzać. Z punktu widzenia poszukiwania pracy, to co jest istotne, to pamiętajmy, że kiedy rekruter albo algorytm na przykład decyduje o tym, jakie, kiedy rekruter nas szuka, a algorytm decyduje o tym, jakie oferty nam udostępnić, to bierze pod uwagę to, co wpisaliśmy w swoim profilu. Więc wiem, słyszę, że są zwolennicy tego, żeby umieszczać w profilu słowa kluczowe, są przeciwnicy tego, żeby umieszczać w profilu słowa kluczowe. Jednak jeśli napiszemy treści w sposób, który będzie ludzki, nie będzie typowym zlepkiem słów kluczowych, fraz kluczowych, to osiągniemy ten efekt podwójny, czyli będziemy widoczni, nasz profil będzie widoczny, z drugiej strony mm, odniesiemy taki pozytywny rezultat wizerunkowy, czyli będziemy w pozytywny sposób mm, postrzegani przez osoby, które nasz profil wyświetlają. Więc tak jak wspomniałam już w innym nagraniu, które nazywa się Perfekcyjny profil na LinkedIn, warstwa wizualna jest tutaj bardzo ważna, jak również warstwa treściowa. Tak? Pamiętajmy tutaj o jakości, pamiętajmy o tym, czy weźmy pod uwagę stanowiska, które chcemy zajmować. Na tych stanowiskach zazwyczaj są pewne kompetencje wymagane i jeśli my te kompetencje posiadamy, to dodajmy je w swoim profilu. Tak? Na tej podstawie, tak jak już wspomniałam, algorytm będzie nam proponował pewne oferty pracy. Na tej podstawie później szukają też rekruterzy, czyli wpisują w okno wyszukiwania, w to okienko tutaj z lupką, najczęściej wpisują nazwę stanowiska. Może tych stanowisk będzie więcej, jakieś synonimy stanowisk. Do tego dodają kluczowe umiejętności na danym stanowisku, jakieś słowa kluczowe, może związane z certyfikatami, które te osoby posiadają, z obsługą może jakichś maszyn, programów, tego typu informacje, tak? Także jeśli ja chcę być znaleziony, znaleziona, to te treści, te informacje, te słowa powinny się w moim profilu pojawić. Ale co nam tutaj może pomóc tak realnie w szukaniu pracy? Więc jest tutaj taka opcja jak otwarty na oferty pracy. Przejdę trochę niżej. O, mamy tutaj u mnie, ja mam taką włączoną, ale jak zauważycie, no, na zdjęciu profilowym nie jest to widoczne. Jak wyświetlicie mój profil, też nie jest to widoczne.
Kiedy klikam pod, na ten przycisk otwarty, otwarta na, to tutaj no u mnie widać tylko jedną opcję w tym momencie, zatrudniam, ale generalnie jest tutaj jeszcze opcja mm, otwarty na oferty pracy. Tak? I y, zachęcam Was do tego, żeby tutaj kliknąć, żeby się z tym zapoznać. Tak, ja kliknę ołówek po to, żebyście zobaczyli, jakie opcje, o jakie pytania zadaje nam LinkedIn i, i zaraz powiem, co powoduje uruchomienie tej sekcji w swoim profilu. Więc LinkedIn pyta nas o stanowiska, których, które chcielibyśmy zajmować. Jak widać, sześć stanowisk to jest limit, który, przepraszam, pięć, <laughs> jednak czasami do dziesięciu policzyć to nie jest takie proste. A więc pięć stanowisk to jest limit, który ja, jak widać, osiągnęłam, więc dobierajmy je też rozsądnie. Następnie rodzaje lokalizacji, ale nie lokalizacji na zasadzie Warszawa, Kraków i tym podobne, tylko czy jest to praca stacjonarna, hybrydowa, czy może zdalna. I kolejne pole dotyczące lokalizacji, no tutaj chodzi już o lokalizację. O lokalizację na zasadzie miejsce, województwo, tak, i mamy lokalizację dla pracy stacjonarnej, lokalizację dla pracy zdalnej, także to jest też taka nowość, która się pojawiła i no i dobrze, tak, bo, bo jeśli tutaj mamy tą lokalizację i dodałabym województwo podlaskie, jestem otwarta na oferty pracy zdalne, no to w takiej sytuacji oferty pracy zdalnej z innych województw mogą nie być mi już proponowane w związku z tym ograniczeniem lokalizacji. Data rozpoczęcia, czyli kiedy ja ewentualnie będę mogła rozpocząć pracę, natychmiast do uzgodnienia, bo przecież może mnie obowiązywać jakiś okres też wypowiedzenia, formy zatrudnienia. I to, co jest tutaj też bardzo ważne, to opcja widoczności. Więc generalnie co powoduje włączenie tej opcji? No, powoduje to, że profil staje się bardziej widoczny, ale staje się bardziej widoczny albo tylko dla rekruterów, którzy korzystają z narzędzia LinkedIn Recruiter, czyli z konta premium służącego do rekrutacji, bądź dla wszystkich użytkowników LinkedIna. Tak, także jeśli na przykład masz pracę i nie chcesz, żeby osoby z Twojej pracy dowiedziały się, że Ty szukasz pracy, no to wtedy zaznaczamy tylko dla tylko rekruterzy, tą widoczność tylko rekruterzy, tak? Natomiast jeśli nie ma takich przeciwwskazań albo w Twojej firmie wiadomo, że rozglądasz się, albo jest też na to przyzwolenie, bo na przykład wiadomo, jest wiadome, że nie ma możliwości awansu, no to w takiej sytuacji mamy opcję wszyscy członkowie LinkedIn, więc daje to jeszcze większą widoczność profilu, ponieważ na zdjęciu profilowym będzie się znajdowała wtedy taka zielona nakładka z hashtagiem Open to Work. Eee, tak, no to, to jest właśnie ta opcja, tak? Czyli samo uzupełnienie profilu jest tą taką czynnością reaktywną, takim reaktywnym sposobem szukania pracy za pośrednictwem LinkedIna. Uzupełniam profil i czekam, aż ktoś się ze mną skontaktuje. I to jak najbardziej może nam przynieść propozycję pracy, propozycję współpracy. I takie sytuacje znam i słyszałam, ale może się okazać niewystarczające, tak? Także jeśli uzupełnimy profil i po pewnym czasie, na przykład po miesiącu zobaczymy, że nie ma tutaj żadnego odzewu, to może być sygnał do tego, żeby przejść z postawy reaktywnej do bardziej proaktywnej postawy w szukaniu pracy i właśnie wtedy uruchomić na przykład tą opcję otwarty, otwarta na oferty pracy. Co jeszcze możemy zrobić? No oczywiście możemy po prostu przeglądać tutaj oferty pracy, więc do tego służy zakładka praca w menu głównym, które mamy u góry strony, z taką aktówką, tak? Więc no cóż my tutaj możemy zrobić? Wpisuję sobie nazwę stanowiska. O, tutaj mam na przykład stanowisko Social Media Manager. Lokalizację na razie mam ustawioną Polska, ale okej. Niech tak będzie, tak? Tutaj mogę podać jakąś inną lokalizację i to będzie ok. Wpisuję sobie tą nazwę stanowiska, może mogę przeglądać oferty pracy, tutaj przeczytać, tak, po prawej stronie, aplikować od razu z tego poziomu, zapisać sobie te oferty pracy, do, nie wiem, żeby wrócić do tej oferty później. Mogę je sortować, jak widać po dacie publikacji. Tutaj mamy na przykład opublikowane w ostatnim miesiącu, w tygodniu, w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, czyli takich najnowszych, czyli nie będzie tam jeszcze na przykład tak dużo kandydatów i może to ryzyko, że to nasze C V utonie gdzieś w morzu tych aplikacji jest wtedy mniejsze. Także te możliwości sortowania też są tutaj spore. Możemy sortować po tym, czy interesuje nas praca zdalna, hybrydowa i można wybrać, jak widać tutaj, dwie opcje jednocześnie. Ale to, na co ja chciałabym szczególnie zwrócić uwagę, bo jeśli chodzi o samo przeglądanie, to po prostu pobaw się tym, powpisuj różne rzeczy w okno wyszukiwania, pobaw się tymi filtrami, ale ja chciałam zwrócić uwagę na to, że jest tutaj możliwość ustawienia alertów na oferty pracy. Czyli interesują mnie pewnego rodzaju stanowiska. Stanowisko, no powiedzmy takie jak tutaj mam ten Social Media Manager i mogę sobie tutaj ten alert ustawić.
Kliknę od razu zarządzaj alertami. Zobaczmy, do czego on mnie tutaj skieruje. Mam tych alertów trochę. I to powoduje, że na podstawie treści, które mam umieszczone w swoim profilu, na podstawie też tych stanowisk, które tutaj wpisałam, no LinkedIn będzie mi proponował pewne stanowiska. No i to jest ok, tak? Co jakiś czas dostanę wtedy powiadomienie, to może być powiadomienie mailowe, to może być powiadomienie na LinkedInie, więc z jednej strony mam ten uzupełniony profil, gdzie rekruter bezpośrednio może się ze mną skontaktować, czy też headhunter, a z drugiej strony um, pokazuje też taką inicjatywę, mówiąc algorytmowi, szukam pracy na danym stanowisku, jeśli pojawi się oferta pasująca do moich kompetencji, to daj mi o tym znać. I tutaj on bierze pod uwagę to, co mamy wpisane w profilu, czyli też to, co mamy podane w umiejętnościach. To, co mamy podane w umiejętnościach. I na przykład, yy, zobaczmy, mamy tutaj, kiedy kliknę tą część oferty pracy, czekajcie, tylko coś zobaczę. Hmm. Kiedy kliknę to menu praca, no tutaj pojawiają się takie oferty, które zostały dla mnie zaproponowane. No nie wiem, kliknę sobie tutaj trener, trenerka kursu Business Intelligence. Mhm. A, i a, powinna się tutaj znajdować informacja dotycząca tego, ile mam umiejętności. O, zobaczcie, tak? Czyli tutaj pracodawca, czyli ta firma, osoba, która przygotowywała tą ofertę pracy, oznaczyła, że potrzeba tutaj dziesięciu kompetencji. Natomiast ja w swoim profilu posiadam pięć takich umiejętności, które są zgodne właśnie z tym stanowiskiem. To też może być dla mnie taki sygnał, bo czasami może się okazać, że ja nie wszystkie umiejętności, które posiadam, rzeczywiście podam, albo mogę nie mieć świadomości, albo nie zdawać sobie sprawy z tego, że dana kompetencja czy dane słowo jest po prostu umiejętnością na LinkedInie, tak? I tutaj na przykład dla mnie byłby sygnał, żeby dodać taką umiejętność jak mentoring, ponieważ ja prowadzę regularnie mentoring, mentoringi, w każdym tygodniu mam spotkania mentoringowe, ale jednak tej kompetencji w swoim profilu nie dodałam. No, gdybym dodała, no to tutaj ta zgodność byłaby jeszcze wyższa.
Eee, dobra, wracam do tej zakładki praca, więc jeszcze raz przypominam, tak, wpisujemy tutaj o Social Media Manager, e, wpisujemy jakąkolwiek nazwę stanowiska, ja po prostu wpisałam Social Media Manager i możemy sobie ten alert tutaj ustawić i to spowoduje, że będziemy dostawać konkretne powiadomienia. Co jeszcze możemy zrobić, biorąc pod uwagę, że właśnie podchodzimy do tej rekrutacji w sposób taki proaktywny bardziej niż tylko reaktywny, więc możemy ustawić też na alertę na oferty pracy w konkretnych firmach. Powiedzmy w firmie Decathlon. No, całkiem fajna firma, duża, ok, interesuje się sportem, mogę chcieć w tej firmie pracować. Żeby coś takiego zrobić, to trzeba wyświetlić stronę firmową firmy, w której chcielibyśmy pracować. Czyli to jest już taka wersja, czy taka opcja dla osób zdeterminowanych do tego, żeby w konkretnej firmie pracować. Wiem, że to mnie interesuje i tak, i nie chcę pracować nigdzie indziej. Więc kiedy jestem na stronie firmowej, to szukam zakładki oferty pracy, tak? Czyli można też przeglądać oferty pracy z poziomu konkretnych stron firmowych. Chcę pracować w firmie Coca-Cola i wyświetlam stronę firmową tej firmy. Tam przechodzę do zakładki oferty pracy. Tak jak tutaj mam stronę firmową Decathlon, Decathlon Polska konkretnie. Również mam tutaj takie menu, gdzie mamy stronę główną, informacje o firmie, ale i właśnie oferty pracy. Przechodzę do tych ofert pracy, więc mogę tutaj przeglądać oferty. Jak widać, ta firma ma sto dziewiętnaście ofert pracy w różnych lokalizacjach na pewno. I zauważcie, że jest tutaj taka możliwość utworzenia alertu o ofertach pracy. I tutaj podobnie wpisuję, jakie stanowisko mnie interesuje, w jakiej lokalizacji i mogę utworzyć ten alert. I to też powoduje, że w sytuacji, w której pojawi się oferta na dane stanowisko, to, to ja dostanę o tym powiadomienie. I wydaje mi się, że w zasadzie mm, o tym chciałam dzisiaj powiedzieć. Tak? Czyli tak podsumowując, no można podejść, hmm, ale ktoś ciekawy post napisał, przewinę może, o tutaj. A, a bo to jest coś wartościowego, a niech tak będzie.
Przy okazji reklama pani Agnieszki Kozak. Więc tak podsumowując, mamy takie dwie podstawowe metody szukania pracy za pośrednictwem LinkedIna. Metoda reaktywna, gdzie ja po prostu zareaguję na to, co, co otrzymam. Otrzymam jakąś propozycję pracy, współpracy, rozmowy na temat ewentualnych zmian w karierze. I tu w ramach tego przygotowujemy profil. Oto niezależnie od tego, którą my metodę przyjmiemy działania, czy będzie to reaktywna, czyli czekanie, to tak czy inaczej my ten profil powinniśmy przygotować, bo tak jak mówiłam, jeśli go nie będzie, albo jeśli będzie kiepsko uzupełniony, będzie miał niedużo informacji, czy będą niepełne, to w takiej sytuacji możemy sobie strzelić w kolano i on po prostu będzie niewidoczny. Ale kiedy to samo to uzupełnienie profilu nie przyniesie nam rezultatów, no to wtedy nie spoczywamy na laurach, nie przykrywamy się płytą, tylko podejmujemy działania bardziej proaktywne, czyli tutaj mówiłam o funkcjach w profilu, które możemy uzupełnić, więc możemy szukać ofert pracy, ustawiać alerty na oferty pracy w przeglądarce ofert pracy, możemy też ustawiać alerty na oferty pracy na stronach firmowych firm, z który, w których chcielibyśmy pracować. Tak? Tutaj chodzi o strony firmowe tych firm na LinkedInie, nie poza, tam być może też jest taka możliwość, żeby na stronie W W W coś takiego zrobić, ale my rozmawiamy tutaj o LinkedInie. Kolejna rzecz, którą warto zrobić, to um, uruchomić sekcję otwarty, otwarta na oferty pracy z małą taką uwagą. Przemyślmy po prostu, jak chcemy, aby, czy w jaki sposób chcemy być widoczni. Czy ta opcja, że szukamy pracy, tak? Czy to ma być widoczne dla wszystkich i wtedy my będziemy mieli taką nakładkę na zdjęcie profilowe z hashtagiem Open to Work, czy nie chcemy na przykład, żeby osoby rekrutujące z mojej firmy widziały i ogólnie osoby z mojej firmy i użytkownicy LinkedIna widzieli, że szukam pracy, no to w takiej sytuacji zaznaczam tą opcję tylko rekruterzy. Wtedy w profilu nie będzie widać, że szukam pracy. Możesz to przetestować właśnie wyświetlając mój profil, bo widać, że ja mam tutaj tą opcję otwarty, otwarta na oferty pracy włączoną, natomiast kiedy wyświetlisz mój profil, to Ty tego po prostu nie zobaczysz. To jest widok dla właściciela jakby tego profilu. No dobrze, więc mamy pewne działania reaktywne, czyli czekanie, proaktywne, czyli daję coś od siebie, co jeszcze możesz dać od siebie. No LinkedIn to nie jest tylko i wyłącznie profil i to nie są tylko i wyłącznie ustawienia. W związku z tym warto też zastanowić się nad tym, nad publikowaniem, nad rozwijaniem sieci kontaktów, wysyłać zaproszenia do rekruterów, publikować też treści związane z tym, czym się zajmuję, w tym, czym się specjalizuję. A to już jest zupełnie inna historia, ale żeby nie zostawiać Cię totalnie z niczym, to polecam Ci wyświetlić po prostu kanał informacji, tak? I przejrzeć te treści, które się tutaj pojawiają. Zobaczyć, jak ludzie to robią, czyli uczyć się poprzez obserwację. Obserwacja jest naprawdę bardzo cenna i może pomóc nam się w tym osadzić. Czyli podchodzimy do tego tak refleksyjnie, czy mi się to podoba, czy ja zrobiłabym, czy ja zrobiłbym to samo dokładnie, tak? Czy może coś innego? Czy teraz widzę to samo tutaj widzę, tak? U jednej osoby, u drugiej osoby? Okej, no są też takie rzeczy się zdarzają, ale szukajmy tutaj osób, które mm, szukają pracy, czy zwracajmy na to uwagę, po to, żeby zobaczyć, jak ja w mojej sytuacji mogę się zachować. No i to powinno mi pomóc. A jeśli potrzebowałbyś, czy potrzebowałabyś wsparcia, takiego większego wsparcia w tym zakresie, czy w zakresie uzupełnienia profilu, czy w zakresie takiej aktywności zmierzającej do tego, żeby stać się postrzeganym, postrzeganą na LinkedInie jako znany specjalista w branży, ekspert niejednokrotnie, tak, czy potrzebujesz wsparcia w postaci tej aktywności, takiego poprowadzenia Cię, to zapraszam na spotkania indywidualne, takie spotkania online, możemy omówić Twój przypadek. Prowadzę też mentoring w zakresie LinkedIna, w zakresie budowania marki osobistej i opracowuję też profile. Jeśli dojdziesz do wniosku, że chcesz się na tym zatrzymać, właśnie na tej, na tej, na tym narzędziu, na tej czynności, którą jest uzupełnienie profilu, a zupełnie nie wiesz, jak masz to swoje y, kilkustronicowe C V tutaj przenieść, albo nie masz na to po prostu czasu, no to zapraszam, tak? Jeśli y, widzisz wartość w tym, co tutaj powiedziałam, to zachęcam Cię do kontaktu ze mną poprzez wiadomość na LinkedInie, poprzez maila.
Bardzo chciałabym usłyszeć, że skorzystałeś, skorzystałaś. To daje mi też taką dodatkową motywację do pracy. Na dzisiaj to wszystko i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych nagraniach. Cześć!